Dlaczego drobna krytyka potrafi zrujnować nam dzień? Często wynika to z wysokiej wrażliwości i kruchej samooceny. Nasz mózg interpretuje krytykę jako zagrożenie dla przetrwania. Nawet niewielkie uwagi mogą wywołać silne emocje. Osoby wrażliwe reagują intensywniej, co prowadzi do chaosu emocjonalnego. Kiedy krytyka dotyka naszej wartości, czujemy się jak porażka. Ruminacja, czyli ciągłe rozpamiętywanie, tylko pogarsza sytuację. Jak przerwać ten cykl? Kluczowe jest budowanie odporności emocjonalnej. Zastosuj zimną wodę na twarz, aby uspokoić nerwy. Oddziel krytykę od swojej wartości. To tylko informacja zwrotna. Zamiast myśleć: jestem beznadziejny, powiedz: to obszar do poprawy. Ustal limit czasu na myślenie o krytyce, a potem przestań. Zajmij się ruchem lub hobby, aby przerwać negatywne myśli.